W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, wycisz moje serce, uspokój mój umysł, zabierz rozproszenia wewnętrzne i zewnętrzne. Pokaż mi prawdę o całym tym dniu, o moim sercu. Pokaż mi, Duchu Święty, jak przyjęłam Słowo Boże w czasie Eucharystii. Czy w ogóle je przyjęłam? Pokaż mi prawdę o moim sercu. Czy przyszłam do Kościoła, do tej konkretnej wspólnoty, do tego konkretnego miejsca z tęsknotą i miłością w sercu, z miłością do Jezusa. Czy już wchodząc widziałam Jego stęsknione serce? Czy uklękłam z miłością przed Nim, z uśmiechem na twarzy, świadomie, wiedząc, że On tęsknił i z miłością czekał na mnie? Pokaż mi, Duchu Święty, prawdę, jak spojrzałam na tych, którzy byli obok mnie i ze mną w czasie Eucharystii. Czy była w tym czysta miłość, czy raczej osądy? Pokaż mi prawdę, gdzie wędrowały moje oczy, gdzie było moje serce w czasie całej Eucharystii. Pokaż mi, Duchu Święty, jak przeżyłam każde słowo, każdą sekundę Eucharystii. Czy widziałam w kapłanie Jezusa? Czy widziałam w hostii, w kielichu Jezusa? Czy przyjęłam Go z miłością w sercu? Czy dziękowałam Mu całą sobą? Pokaż mi prawdę, Duchu Święty.
Panie, przebacz nam. Ojcze, zapomnij nam. Zapomnij nam nasze winy, przywołaj, kiedy błądzimy. Ojcze, zapomnij nam. Zapomnij nam nasze winy, przywołaj, kiedy błądzimy. Ojcze, zapomnij nam. Przepraszam. Przepraszam Cię, Jezu, za wszystkie sytuacje, moje słowa i czyny, które po wyjściu z Eucharystii nie dawały świadectwa Twojej miłości, miłosierdzia i przebaczenia. Szczególnie w mojej rodzinie, że nie byłam przykładem i świadkiem Twojej miłości. Dziękuję, Ojcze, za to, że dałeś mi wszystko, życie i zdrowie, siły i chęci, aby iść na Eucharystię, za to, że dałeś tego konkretnego kapłana, taką, a nie inną służbę liturgiczną, za to, że postawiłeś tych braci i te siostry w czasie Eucharystii przy mnie. Dziękuję za każde słowo, za każdy oddech, uderzenie serca, za komunię świętą, za Jezusa we mnie.
Dziękuję, Duchu Święty, że poprowadziłeś mnie przez całą Eucharystię i przez ten dzień. Dziękuję, Matko, Królowo Różańca Świętego, za paciorki tego dnia, za Twoją miłość macierzyńską, za Twoją miłość do kapłanów, za Twoją miłość do rodzin, za Twoją miłość do sakramentów. Dziękuję, mamo, za cały ten dzień. Owoce dzisiejszej Eucharystii i czasu spędzonego z rodziną. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.